Nieśmiertelna meduza. Zapewne każdy z nas marzył kiedyś o nieśmiertelności. Wyobrażamy sobie wtedy te wszystkie rzeczy, które moglibyśmy robić, lecz brakuje nam na nie czasu. A co jeśli powiemy wam, że w otchłaniach ziemskich oceanów jest istota, która jest nieśmiertelna? Bohater tego filmu nie ma polskiej nazwy, lecz popularnie nazywany jest on nieśmiertelną meduzą. Naukowa nazwa to Turritopsis dohrnii lub Turritopsis nutricula. Na początku przedstawię krótki rys historyczny. Gatunek ten odkryto już w drugiej połowie dziewiętnastego wieku, lecz wtedy jeszcze nikt nie znał tajemnicy owej meduzy. Przełom nastąpił w latach dziewięćdziesiątych poprzedniego wieku, kiedy włoski zoolog Fernando Buero odkrył sekrety hydromeduzy. Przejdźmy do sedna. W jaki sposób nieśmiertelna meduza staje się nieśmiertelna? Po osiągnięciu stanu dojrzałości płciowej meduza potrafi wrócić do stanu larwalnego. Możliwe jest to dzięki transdyferencjacji. Jest to proces biologiczny polegający na przeprogramowaniu komórek macierzystych. Jest to jedyne znane nam stworzenie potrafiące poddać temu procesowi całe ciało, dzięki czemu może wrócić do stanu larwy. Współcześni naukowcy twierdzą, że może ona to zrobić nieskończenie wiele razy. Oznacza to więc, że gdyby odrzucić czynniki zewnętrzne, takie jak na przykład polujące na nie drapieżniki lub choroby, to mogłyby one żyć wiecznie. Niestety, dzisiejsi uczeni nie są w stanie określić, jak długo żyją poszczególne osobniki. Turritopsis żyje w subtropikalnych wodach całego świata. Przedstawicieli tego gatunku znajdziemy między innymi w Morzu Śródziemnym, ale i w pobliżu Japonii i Nowej Zelandii. Średnica ciała dorosłej meduzy wynosi około pięć milimetrów i w dziewięćdziesięciu pięciu procentach składa się ono z wody. Kształtem przypomina ona dzwon. Większość jej ciała jest przezroczysta, a na środku ma ona czerwony żołądek. Młode osobniki mają tylko osiem macek, ale z wiekiem ilość ta się zmienia. W pełni rozwinięte meduzy mogą mieć od osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu sztuk. Odżywiają się tym, czym większość małych meduz, czyli między innymi planktonem, małymi mięczakami i ikrą. Naturalnymi wrogami bohatera tego filmu są wszelakie ryby, pingwiny, żółwie i inne meduzy.
Turritopsis nutricula wzbudza wielkie zainteresowanie szeroko pojętego świata naukowego. Naukowcy sugerują, że tajemnice tego gatunku mogą pomóc nam w leczeniu wielu chorób, na przykład nowotworu. Komórki macierzyste, które służą w odradzaniu się, mogą służyć w sztucznym hodowaniu niektórych ludzkich organów. Kto wie, może pewnego dnia człowiek również będzie mógł żyć wiecznie? Dziękujemy za uwagę. Jeśli interesuje Was przyroda, to na naszym kanale są i będzie więcej filmów o różnych rzeczach, które dzieją się w przyrodzie.